Ale witam u XaNToRa na kanale. Jestem nad jeziorem. Jezioro Mieczowe w Ornecie. Czekajcie, jeszcze raz przełączę, bo się nie przełączyło. Tutaj sobie chodzę. I fajnie. Jestem z psem. I włączyłem sobie krótkiego streama, nie? No, co tam słychać, kochani widzowie? Co tam słychać? Trochę zarosłem, nie? Ale wczoraj mi jedna osoba, kobieta, powiedziała, że dobrze wyglądam, więc może sobie zostawię taką brodę. Ale może też ogolę, nie? No. I czekam, aż widzowie się pojawią. Jeszcze raz pokażę jeziorko. Tam, kurczę, pełno łabędzi. Łabędzie, kaczuszki sobie pływają. Może podejdę, nie? O! Arusia. Arusia się bawi z psem. Yy, spotkała Rexa. No. Spotkała Rexa, spotkała Rexa. Jejku. Dobra. Ale lata. Ale lata, ale lata. No. Dobra, widzę, że nie ma widzów, to kończę. Z- zero, zero oglądających, zero niczego, to cześć, pa.